O. Cześć, z tej strony Adam.
Grzegorz.
Piotr.
Witamy na kanale AutoDiscover.
W dzisiejszym odcinku mamy dla Was M5 ze Stanów, chociaż sporo tych M5 przyjechało również z Japonii. Dlaczego bardziej się opłacało kupić ze Stanów, a nie z Japonii, o tym w dalszej części odcinka. Dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z marką Viofo, producentem kamerek i rejestratorów jazdy. Dla Was, drodzy widzowie, mamy kod rabatowy na zakup kamerki, jest w opisie odcinka.
No to co, dlaczego samochód z USA, dlaczego M5 i powiedz nam swoją historię po prostu.
Moja historia z początku nie miała być związana z M5. Jak dobrze wiecie, w sierpniu 2019 roku zgłosiłem się do Was z chęcią wylicytowania Hellcata. Natomiast minęliśmy się chyba 3 albo 4 tysiące na początku. Tam kwota, jaką zakładaliśmy, to była chyba 27 tysięcy dolarów. No finalnie przez za 32 tysiące dolarów.
No ten samochód, można powiedzieć, że w porównaniu do ceny Hellcata to był kupiony za...
To za cenę złomu. <laughs> Dosłownie. Temat pieniędzy nie będzie tu, myślę, tematem tabu, więc możemy sobie spokojnie powiedzieć, że został wylicytowany. 7100, 7200, jeśli dobrze pamiętam. Za tyle poszedł.
Ile to było?
Może
No, nawet
Grzesiek kalkulator
Grzesiek lepiej pamięta.
nie wiem, czy
powinien pamiętać.
Grzesiek kalkulator lepiej, tak?
nie było szóstki. Czy nie było szóstki
Szóstka, zawyżyłeś, zawyżyłeś.
Szóstka.
Ale faceci mają taką tendencję, no lubią, wiesz.
Zawyżyłem. <laughs> Tak. No na początku, jak dobrze pamiętasz, odradzałeś mi licytowania tego samochodu do 10 tysięcy. Chciałem za niego dać 10 tysięcy dolarów.
Tak, pamiętam dychę.
Miałem podejść z dozą nieufności do niego. No ale ty mnie namawiałeś, nie ufaj, dokładnie, dawaj mniej.
To ja cię namawiam, nie, nie ufaj, ty to nie.
No ale nie bili się o niego i się udało.
No i się udało. I się udało, no.
I się udało.
To była też miła niespodzianka. No jak wyglądała cała naprawa, co tu było nie tak?
Naprawy praktycznie nie było. Ze zdjęć wynikało, No nic nie wynikało. Nie był uszkodzony, Carfax miał praktycznie czysty, jeżeli chodzi o historię. Przeglądy były robione na bieżąco w tym samochodzie.
Ale tu jest pierwsza ciekawostka, pozwólę, że ci przerwę, to co mówiłeś, znalazłeś wizytówkę, że autem jeździł Polak.
Tak, autem jeździł Polak, pan Rafał, dokładnie tak.
Tak, pozdrawiamy pana Rafała, jeżeli nas widział.
Nie, bo się nie odezwał do mnie.
Nie odezwał się, to nie pozdrawiamy.
Nie, nie odezwał się. Nie pozdrawiamy, nie.
<laughs>
Chciałem poznać bliżej historię samochodu, więc znalazłem go na Facebooku. No zrobiłem taki research, dokładnie, zabawiłem się w W11, znalazłem gościa, zdjęcia tego samochodu u niego na profilu na Facebooku, natomiast no, nie odpisał.
Zrobiłeś research. No dobra, no nie będziemy płakać.
No, nie będziemy płakać, nie będziemy drążyć, auto jest w fenomenalnym stanie technicznym. To, jakie miałem do niego pytania, czy chciałem wiedzieć, czy przede wszystkim były panewki w nim robione i coś pod względem właśnie mechanicznym, bo jak dobrze wiemy, panewki w tym aucie to jest pięta Achillesa.
To jest...
No sam to zrobiłem we własnym zakresie i
Czyli tak, po przyjeździe mówimy o tych czynnościach dodatkowych. Wymieniłeś panewki, wiadomo, jakieś oleje i tak dalej.
tak.
Co jeszcze wymieniłeś z takich rzeczy, które mogą gdzieś tam...
Znaczy nie, to w ogóle było później, tak? Pierw zająłem się takimi sprawami wizualnymi, czyli porysowany zderzak tylny, przedni progi, wiadomo, od widlaka. Mimo to auto było run and drive, więc po przyjeździe na plac
Właśnie przede wszystkim z jakim uszkodzeniem ono było kupione?
unknown, czyli nieznane.
Unknown, czyli tak naprawdę nie wiedzieliśmy do
Nie
Kot w worku!
końca, co to
wiedzieliśmy kot w worku, natomiast
BMW w worku!
było całe, blacharsko było nieuszkodzone, nie?
było całe, było run and drive, dokładnie, blacharsko było nieuszkodzone. Można było się domyśleć, ale zbyt, tak, zagadka była.
No to taka zagadka była, nie? Bo my gdybaliśmy, a może faktycznie te panewki będą klepały, a może silnik nie będzie odpalał, a co się okazało?
Tak.
Tak faktycznie.
Co się okazało tak faktycznie? Auto było oczywiście run and drive, tak jak powiedziałem przedtem, czyli jeździło, skręcało, można było nim jeździć, natomiast nie działał wyświetlacz środkowy, nie działały zegary, w ogóle cały komfort w samochodzie nic nie działało, oprócz tego, że jeździł. Po wymianie baterii, akumulatora, wszystkie czynności życiowe wróciły, radio zaczęło działać, fotele zaczęły się ruszać w przód, tył, zegary zaczęły też działać, no i dalej to taka kosmetyka, czyli jak dobrze pamiętam, moduł komfortu był strzelony.
Czyli on jest gdzieś pod fotelem?
Moduł komfortu jest pod fotelem, tak, był strzelony.
Pod fotelem. Kupiłeś to używany zapewne, tak?
Używany, tak, używany.
Pamiętasz, ile kosztował?
500 zł bodajże?
5 stówek, no.
500 zł, no.
Czyli można powiedzieć, że do tego auta to jest nic, bo
Do tego auta to jest nic większy problem z czujnikiem kąta skrętu w kierownicy, tak, bo od zwykłych modeli nie pasował.
w kierownicy jest zrobiony, tak.
Jest jeden kod, który pasuje tylko i wyłącznie do danego modelu DM5 z tym wyposażeniem i znalezienie takiego na rynku wtórnym było praktycznie niemożliwe, ale po miesiącu się udało.
O.
Nie było to dostępne.
Czyli szybciej znalazłeś pana Rafała niż czujnik kąta skrętu, tak?
Tak. <laughs> Tak to wyglądało.
<laughs> Łatwiej znaleźć poprzedniego właściciela niż...
Lepiej jest znaleźć poprzedniego właściciela niż dokładnie. No, nie było to problem, bo była jego wizytówka, imię, nazwisko w samochodzie, więc
Aha, zostawił, tak?
Rozważałeś w ogóle zakup? No bo część klientów, którzy szukają takiego M5 w stanie, no powiedzmy nawet kolekcjonerskim czasami, rozgląda się za samochodem z rynku japońskiego.
Ty wiem, że masz styczność z samochodami, bo miałeś w motoryzacji...
Miałem.
Tak.
Kilka przedtem był Mercedes C63 AMG W204. Przedtem taki mały hatchback i 30N Hyundai, więc tam miałem do czynienia. Nie chciałem auta z rynku japońskiego, dlatego że może to będzie kontrowersyjne, ale te ceny moim zdaniem są trochę zawyżone za, okej, wiadomo, ich stan i tak dalej, ale przebiegi są małe, natomiast tak rozmawialiśmy przedtem, 150 tysięcy za auto, w której tak trzeba no 30-40 tysięcy na sam początek w mechanikę trzeba i tak naprawdę przewidzieć.
No przebiegi są małe na pewno, nie?
Trzeba mieć to w buforze.
Czyli tak jak rozmawialiśmy, że samochód mimo tego, że jest niejeżdżony, ma mały przebieg, to nie znaczy, że on nie będzie wymagał nakładów, nie?
Nie, nie znaczy, że nie będzie wymagał nakładu, dokładnie tak.
W ogóle skąd pomysł na auto z USA? Bo tak, rozumiem Hellcat, no to wiadomo, że musi mieć do USA, nie? Ale później skąd nagle, a to może coś europejskiego.
<laughs> Tak.
Od początku chciałeś jakby auto ze Stanów, czy szukałeś gdzieś w Polsce?
Nie, szukałem aut w Polsce, wiedziałem, w jakich są pieniądzach, miałem okazję przejechania się, sprawdzenia ich stanu technicznego, więc wiedziałem, że nie są to idealne samochody, które też wymagają wkładu i stwierdziłem, kurczę, jak mam to wsadzić w naprawę tego samochodu, to ja wolę za połowę tego wylicytować taki egzemplarz i mieć w rozsądnych pieniądzach fajny samochód. Tak to wyglądało.
Jakieś konkretne uszkodzenia brałeś pod uwagę, jak szukałeś samochodu, czy
Nie. M5, klik, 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 po zdjęciach, co mi się spodobało.
Pierwsze na koparcie lecisz.
to jest ładne?
To był pierwszy egzemplarz M5, który wysłałem, nie wiem, czy do Adama, czy do Grzegorza i pierwszy strzał, tak? Pierwszy to nieudany to był Hellcat, potem drugi i udany od razu strzał to był ten samochód. Także no, nie musieliśmy długo czekać. Praktycznie w ogóle.
Jakie modyfikacje zrobiłeś jeszcze w tym samochodzie, bo wiem, że nie
Zaoszczędzony budżet pozwolił Ci na przeprowadzenie tuningu.
tuning.
Tak, poza doprowadzeniem go do stanu technicznego perfekcyjnego, że można było się nim cieszyć, żeby było to auto bezpieczne i nie, to szkoda skrzyni biegów, dyferencjału, nie, nie.
Palić kapcia, nie? Dobrze. Bardzo dobrze.
Jedna modyfikacja, układ wydechowy.
Żeby wydobyć ten...
Żeby wydobyć ten dźwięk V10, dokładnie, bo no, trochę był za cichy jednak ten samochód.
Zaraz sobie posłuchamy, jak to brzmi.
Nie, chciałem, żeby budził sąsiadów i budzi, i budzi, tak, są zadowoleni.
I budzi, tak? O której budzenie zamawiałem?
O 5:40, <laughs> teraz już nie, ale o 5:40 było budzenie.
5:40.
<laughs>
Specjaliści i znawcy z for dyskusyjnych pewnie zauważyli, że masz poliftowe lampy i pewnie powiedzą, że pół auta było wymienione.
Tak, wymieniłem lampy, zrobiłem konwersję na tą z wersji poliftowej LC, zarówno przednie lampy, jak i tylne. Wiązało się to z potrzebą wymiany modułu sterowania świateł na LN2, poprowadzenia wiązki na nowo, przekodowania.
No i auto wygląda o wiele lepiej, no, odmodniało przede wszystkim.
I widziałem, że masz też oryginalne, bo to, że zmieniłeś lampy, to masz też przeciwmgłowy lampę.
Tak. Doszła lampa przeciwmgielna, był problem nawet ze zrobieniem przeglądu technicznego w tej chwili w samochodzie, który no, nie jest wyposażony w światło przeciwmgielne. Doszedł przełącznik, dziewiątka została poprowadzona do tego modułu, także jest w pełni działające, funkcjonujące światła w wersji europejskiej.
No i tam widziałem, ten przełącznik zmieniłeś i to wszystko już fajnie działa, jest oryginał.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. Jest oryginał, można powiedzieć.
Jest oryginał. Dobra, pierwsze pytanie od widzów pewnie, ile to pali? Każdy ma, żeby to zapytać.
Tak, 22 w górę.
Dobra, pewnie drugim pytaniem byłoby, czy da się założyć LPG, <laughs> ale to pytanie przemilczymy, więc przejdziemy do pytania, jak...
Dobra.
Nie no, może już jest, nie? Nie,
Ale ceny LPG tak szybują w górę, że to i tak niedługo nie będzie żadnej różnicy.
Nie. Nie ma. <laughs> Nie będzie różnicy.
Natomiast jak wygląda serwisowanie?
<laughs> nie wiem, nie serwisuję.
No co, nie wiem, nie serwisuję. No nie, no bez na grubsze naprawy, bez dychy 15 w portfelu to nawet nie ma co.
Mówimy o dużych, nie?
Nie ma co. Mówimy o dużych naprawach, oczywiście takich olej, filtr, no wchodzi tutaj 9,5 litra oleju, jak dobrze pamiętam, czyli tam około 600 zł za olej.
A zwykły olej filtr?
Filtr to tam, tak, filtr tam w granicach pewnie 50 zł, to wiadomo, no nie różni się niczym specjalnym.
No bo tak, bo tu jest ten olej gdzieś, tak.
No i wymiana, tam myślę, że taki serwis olejowy w 700-800 zł możemy się zmieścić, tak. Mówimy o takich rzeczach stricte eksploatacyjnych, no już nie o tych panewkach i elektrozaworach, bo to się robi raz na ruski rok. No chyba, że ktoś jeździ.
No ale to są te grube rzeczy właśnie, te podychu, nie?
Ale są te grube rzeczy po dychu, które zostały tu już zrobione i mam to z bani.
15. Co cię urzekło w tym samochodzie? Jakie w nim widzisz zalety, wady i czy kupiłbyś go ponownie?
Kupił, mówimy o wnętrzu?
No wnętrze całe, jako całokształt, czy coś cię specjalnie w nim urzekło, coś cię denerwuje w tym aucie?
Bo tak. <laughs> Co mnie denerwuje w tym aucie? Na pewno na samym początku bardzo ciężko było mi się przyzwyczaić do skrzyni SMG. Sprawiała wrażenie, jakby coś było z nią nie tak. No ale dla osoby, która nie miała przedtem do czynienia z tym samochodem, no było to kłopotliwe. Natomiast teraz dogadaliśmy się, zrozumieliśmy pracę, tak, dokładnie, ze skrzynią biegów i nie mam zastrzeżeń aktualnie żadnych.
Ze skrzynią.
No była kwestia przyzwyczajenia się do tego samochodu. Co mnie w tym aucie denerwuje? Spalanie to wiadomo, to trzeba brać tak pod uwagę.
Cup holder. Cup holder.
Tak, cup holder, który no, po jednej wizycie w McDonaldzie został mi w kubku. I to jest jedyna rzecz chyba, która mnie w tym aucie denerwuje. Denerwowała, bo została wymieniona.
Jeszcze wracając do tematu tych lamp, bo rozmawialiśmy, że dużo rzeczy robiłeś sam przy tym samochodzie.
Tak. Tak.
Sam ciągnąłeś kable, przerabiałeś lampy na poliftowe, więc pewnie by widzowie chcieli usłyszeć.
Tak.
I bo wiem, mówię, że BMW tam zestaw ma gotowy i tak dalej.
Tak, BMW posiada gotowy zestaw do przerobienia tych lamp. Można kupić wiązkę, kostki, Jak się ich poprosi, to dają nawet całą instrukcję, jak to zrobić. Taki typowy DIY, od A do Z.
Czyli co, dużo rzeczy można samemu zrobić, też filmików na YouTubie czerpałeś gdzieś tam.
Można, na YouTube jest multum filmików DIY, co w tym samochodzie można zrobić, jak, co usprawnić, co poprawić, co naprawić. Wystarczy mieć trochę wiedzy mechaniczną, mieć to w łapach i można robić samemu.
To co, teraz nam pokaż.
Nie mówię o mechanice, tak? Tylko o takich rzeczach, wiesz, tak, panewek nie wymienię, nie?
Wiem, no wiem, panewek nie wymieniałeś sam. <laughs>
Nie, denerwuję ta blacha, wiesz, która tutaj jest, ona skacze, niestety, i trzeba tutaj wsadzić kawałek jakiegoś kartonu, czegoś, bo to niestety na wybojach tłucze strasznie metalicznie.
A, wiem. Ale to jest taki mankament tych aut, tak?
To jest mankament tych aut, tak, mankament tych aut, tak samo jak wycierające się tutaj te plastiki, prawda, te cup holdery odpadające.
Z tyłu Można odpalić? Nic nie wybuchnie?
Nie, teraz nie.
Nie? Działa. To jest ten zamiennik, tak? Bo jeden...
Tak, to jest zamiennik.
O. No, tu jest cup holder, gdzie jest narysowane, żeby nie wkładać drinków.
A tu jest książka.
A tu, no, tu jest książka. Nauczyłeś się Fahrenheitów przeliczać? Nie, dobra.
Nie.
Czyli nie wiesz, jaką masz temperaturę.
Nie mam pojęcia.
O, o! Coś pięknego. Wyjdziemy później na zewnątrz, jak będziemy przez ten tunel jechać. Ale tak jak w tym trybie jedziesz na tych, bo tutaj można ustawić sobie jakby agresywność zmiany biegów, tak?
Można zmienić agresywność,
Szybkość zmiany biegów.
szybkość, tak.
To na tym trybie takim widzę pośrodkowym, to jak jedzie się normalnie, to nie ma jakichś takich agresji. Chyba że ujmujesz mu gazu, jak zmienia biegi, czy nie?
Nie, nie.
A z łopatek na przykład korzystasz, czy?
Korzystam z łopatek, natomiast to już przy agresywniejszej jeździe, chyba że chcę downshift zrobić, żeby postrzelał z wydechu, no to wtedy tak.
Ale strzela? To jakiś...
Strzela przy... Znaczy nie, nie było nic robione, kwestia samego wydechu tak naprawdę dała mu te strzały z wydechu, czyli uwolnienie wydechu. Między 6 a 7 tysięcy, jak naprawdę tak agresywnie się zrobi tego downshifta, to ładnie strzela.
Ale fajny jest taki, czuję, że jest taki zwarty, nie jest wytłuczony ten samochód, nie? Bo czasem się wsiądzie i to auto jest takie...
A właśnie, może dlatego, że amortyzatory też zostały zmienione przednie, bo nie powiedziałem, przyjechał z wylanym amortyzatorem jednym.
O, no to jest, widzisz, no...
Tak, to jest, dlatego pan Rafał się do mnie nie odezwał pewnie.
Tak, bo jeszcze ci amortyzator na koniec
Tak.
Jeszcze byś odesłał z powrotem do
wyskoczył.
Tak.
<laughs> Z reklamację!
<laughs> No jego hałasuje to tak, podłokietnik w momencie, w którym jest w pozycji zamkniętej, nie tak jak teraz.
Tył, tak?
Tak, to też jest ich bolączka, co jakiś tam plastik potrafi się w tej rące ukruszyć.
Mhm. Mhm.
Jak ci się jeździ tym samochodem? Bo wiele osób marzy o tym M5, chciałoby mieć takie M5. Ja osobiście też jeździłem nie jednym takim M5 i no fajny jest to samochód.
Fajne. Fajny, pierwotny można tak ująć.
Mechaniczny.
Mechaniczny taki, tak. Właśnie przez te skrzynię biegów, przez silnik V10, który w tej chwili nie produkują. No, było to pierwszy i ostatni silnik wyprodukowany przez BMW V10 za czasów.
To jest unikat, unikat. Za czasów, jak byli jeszcze w Formule 1. Obracają się ludzie za tym samochodem, jak go widzą, czy dalej to jest samochód, na który zwracają przechodnie uwagę?
Zwracają uwagę, natomiast zwracają uwagę ci, którzy wiedzą, co jedzie i się znają.
Co się znają? Chyba że go najpierw słychać, a jak jedziesz go mocniej, no to wiadomo.
Natomiast najpierw tak, chyba że go najpierw słychać. Natomiast bardzo niewiele detali odróżnia go od wersji zwykłej, że tak powiem cywilnej, tak jest auto cywilne, natomiast usportowione, czyli do takiej zwykłej wersji na przykładowo diesla. Jest to zderzak przedni, tylny, progi, lusterka, tenerki na tak, detale i z zewnątrz nic więcej go tak naprawdę nie odróżnia.
No i detale, nie? Kierownica. Niewiele się. Nie, nie ma tego white body, on nie jest poszerzony, nie? Jak M3 na przykład.
Nie, niestety właśnie przez to dostaję bardzo dużo zapytań na ulicy, czy jest to prawdziwe M, czy tylko udawane, no bo aż się nóż otwiera w kieszeni dokładnie.
Aż ten nóż otwiera w kieszeni, nie? I szczękę wtedy ubiera, że co ty gościu?
Tak, to jak się maskę otworzy, odpali, to dopiero wtedy wiedzą, tak, przepraszam, nie ma tematu.
To wtedy, a przepraszam, nie ma tematu, nie?
No właśnie w te detale, że niewiele rzeczy, znaczy, no niewiele rzeczy go odróżnia tak naprawdę od zwykłej wersji.
Czyli mógłby być bardziej jakby taki wyrazisty, twoim zdaniem.
Mógłby być bardziej wyrazisty, mógłby być bardziej wyrazisty.
Dobra, jaki następny samochód potem? No bo to jest wysoko poprzeczka zawieszona, 500 koni, żeby coś cieszyło, no to pewnie co?
Następna generacja F10.
F10, czyli to jest ten kierunek.
Następna generacja F10 to jest ten kierunek i myślę, że chyba po F10 na pewno w kierunku F80, tak to jest? Nie, nie F80, przepraszam.
No jeszcze kolejna, nie?
To następna generacja, jeszcze następna generacja.
Bo tam już jest X-Drive.
Tak, to nie, F80 to jest M3, M4, tak.
To jest M3, M4, tak.
M3, M4. No to nie.
To jest chyba F90 z tego co pamiętam.
To jest chyba F90, tak, F90 to jest, nie, to już nie jest to.
To już nie to samo.
Nie, i tak została ugrzeczniona F10 poprzez właśnie zmniejszenie tej ilości cylindrów, czyli mamy tam 8 cylindrów, turbo doładowany i totalnie charakterystyka jest.
Inna charakterystyka jest zupełnie samochodu.
No natomiast jest to auto w dalszym ciągu bardzo szybkie i o wiele szybsze na pewno od generacji E60, tak.
No tak, bo można go jeszcze... Tak.
I to, że ma turbosprężarki, no daje to spory potencjał, żeby iść dalej, tuningować dokładnie.
Tuningowy.
Tam 600 koni z tego silnika to jest nic.
Tak jak wspomniałeś, będziesz chciał kolejną generację F10, pewnie ją kupisz z nami, bo będziesz chciał mieć kubek, to jest normalne. <laughs> Kolejny. Więc pytanie, co z tym E60? Zostanie w garażu, będziesz go chciał sprzedać?
Nie, E60 idzie na sprzedaż, aktualnie jest wystawiony i szuka nowego domu.
Jeżeli ktoś chce przygarnąć E60 z tego odcinka, w stanie oczywiście, ja jak powiemy jak na większym, w stanie jak na zdjęciach, no to tu jest stan jak na filmie. Nie, auto jest naprawdę bardzo zadbane, dopieszczone. Jak widzieliście, wszystko z autem jest ok, więc jeżeli chcecie tylko, to na dole w opisie będzie kontakt, żeby można sobie było taką zabawkę do garażu sprawić.
Kubeczek od nas, a od naszego partnera, czyli marki Viofo.
Dziękuję.
Rejestrator.
To, że jest rozpakowany, to nie znaczy, że był używany.
Nie, tylko Adam dwa razy napluł do środka.
<laughs> Bo myślałem, że będziesz z niego pił.
Dziękuję.
W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Ci się podobał, to zostaw łapę w górę, napisz komentarz, czy kupiłbyś może M5, M6, a może zupełnie coś innego. Na dole w opisie odcinka znajdziecie kod rabatowy, jeżeli będziecie chcieli kupić kamerę, a na kubki nie ma kodów rabatowych.
Musicie kupić auto ze Stanów. Dla mnie oczywiście.
<laughs> A jak będzie bez nas, to wyślesz, tak? <laughs> No, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.